Kampania wyborcza z sal konferencyjnych przeniosła się na basen, a wszystko zaczęło się od wyzwania rzuconego przez Prawo i Sprawiedliwość innym kandydatom na prezydenta miasta.
Najistotniejsze jest to, że chcemy cały czas mówić o, o rzeczy bardzo ważnej, a często pomijanej, traktowanej jako, jako zabawa, jako figle, jako, jako jakaś fraszka tylko i wyłącznie, czyli kulturze fizycznej. To jest niezmiernie ważne dla społeczeństwa, dla mieszkańców miasta również.
Jak nie trudno się domyślić, inni kandydaci raczej niechętnie wypowiadali się o możliwości pływania w basenie. Radna Małgorzata Jacyna-Witt stwierdziła, że to niepoważne, prezydent Piotr Krzystek odmówił, a Dawid Krystek stwierdził, że prezydent musi mieć w głowie, a nie w mięśniach. Na zaproszenie Artura Szałabawki odpowiedziała pozytywnie radna Urszula Pańka i tak w sobotę punktualnie o dwunastej politycy wypłynęli. Artur Szałabawka przedtem zapewniał, że w tej sytuacji nieważna jest polityka, a pozytywna inicjatywa.
Cieszę się, że przyszedł reprezentant Platformy Obywatelskiej, tak jak za, zapowiedział kandydat Łukasz Tyszler, e, który chyba jako jeden zrozumiał przesłanie moje. Wady postawy wśród naszych dzieci i młodzieży są bardzo poważnym problemem i ta akcja ma na celu pokazanie, że warto pływać, że warto namówić rodziców do tego, żeby swoimi pociechami przychodzili na basen i uczyli ich pływać.
W internecie komentowano, że taka oto szczegółowa prezentacja walorów ma na celu przekonanie do siebie żeńskiej części elektoratu.
Nie, no to, <laughs> to chyba nie, to nie, to nie, to nie z mojej strony. No, ja jestem osobą, osobą skro, skromną. No nie będę się wypowiadał, <laughs> nie będę się wypowiadał na ten temat.
Radna Urszula Pańka inicjatywę bardzo poparła, przyznając, że problem aktywności sportowej młodych ludzi jest bardzo ważny i warto o nim często i dużo mówić, a z przepłynięciem dystansu nie miała żadnego problemu, mimo że, jak przyznała, nie pływała od dłuższego czasu.
To, co proponuje pan Artur Szałabawka jako wiceprzewodniczący Rady, ja ze wszechmiar popieram. Zawsze uważałam, że wychowanie przez sport kształtuje osobowość młodego człowieka i wszystkie inicjatywy, które będą podejmowane i będę mogła podjąć, na pewno będę promować i wspierać ponad podziałami.
Zanim wyścig kandydatów miał miejsce, przedstawiciele młodzieżówki Sojuszu Lewicy Demokratycznej wykonali symboliczny gest wręczenia Arturowi Szałabawce małych gumowych kaczuszek.
Pan radny dostał od nas dwie nagie kaczuszki, ponieważ my wychodzimy z założenia, że taki happening podczas kampanii nie, nie, nie ma większego znaczenia dla miasta. Uważamy, że kandydaci powinni debatować na temat przyszłości, kierunku, w jakim miasto powinno się rozwijać.
Polityka czy nie polityka, ważne jest zwrócenie uwagi na pewną sytuację, a tu udało się to zrobić w całkiem dobrym stylu, przyjaznej atmosferze i dużej klasie. Obyśmy w tej kampanii wyborczej byli świadkami wielu podobnych inicjatyw.